Witam was bardzo serdecznie w następnym już filmie, o dziwo zrobionym jakby pod serię, dalej, kurczę, parę dni temu pierwszy odcinek wyszedł, teraz drugi, niemożliwe, prawda? No, bo akurat zmieniłem polskie znaki na normalne, żeby dało się je wyświetlać, bo zmieniłem jakby na polski język gry, jakby, bo nieoficjalnie, grzebiąc po prostu w plikach gry. No niestety nie było polskiej wersji językowej, nie ma generalnie zmiany języka, ale jakoś mi się tam udało porobić. Polecimy dalej, niestety z głosem tym kijowym takim. Ale mam nadzieję, że się przez to przetrwa. To był ten zapis.
I was the last of the solo helicopter strikers.
Kuźwa. Jest
This outer band of islands was where the fundamentalists made their last stand. If there weren't going to be any more churches, then by God, there weren't going to be any more people.
razi w oczy.
It was the last real fight on Earth, and I loved it. I didn't regret dying in it. I was an aviator. We don't lay down and die, crap out in a comfy armchair with a fat wife and tick-like kids dripping all over us. We just drop out of the air. The soul catcher chip knew what was happening. I felt it crackle, take a deep breath, summon itself, and suck me in. My name is Ransom.
Cutscenki są ważne. Wbrew temu, co powiecie, cutscenki są ważne.
Kurwa mać.
Locate and demolish the facility that produced those recon choppers. The oil derricks near the south shore of the island are probably fueling a construction plant. So it would be tactically sound to destroy those derricks before trying to locate the factory. If they can't produce energy, they'll have to fall back on reserve power to continue construction, which can only last for a limited amount of time.
I to jest dobre, bo akurat w tej wersji po polsku, co ja miałem, nie dało się czytać. Od znaczy tego wskazówek, dzienników, tak. Tutaj już wiadomo, że generalnie tutaj znajdują się te oil derricks, czyli te takie szyby wydobywające, które produkują energię, która jest potrzebna przeciwnikowi czy komputerowi do tworzenia jednostek. Jeśli je zniszczymy, to odetniemy dopływ energii, energia będzie musiała iść z takich właśnie pojemniczków, które się zmniejszają, aż dojdą do zera i w końcu nie będzie.
Once you have located it, destroying the facility itself shouldn't be a problem, but assume it'll be well defended. Try to stockpile energy before proceeding. That way you'll be able to replace lost units quickly and efficiently. Church?
We still don't have the direct ordering system back online, but the engineers at Minitech have been able to develop an ablative armor plating system for your vehicles. They've already downloaded the schematics to the construction systems. Adding armor to your vehicles will make them much more resilient to hostile fire, although there is a limit to how much you can add before the additional benefits become negligible.
Wyspa Ilax. Dobra, z tego co tutaj mamy, że mamy rozwalić, odciąć im dopływ energii, mamy niby poszukać z fabryki produkującej jednostki powietrzne, której tak na dobrą sprawę tutaj nie ma. Ale jest coś ciekawszego. I właśnie dostaliśmy od naszych ziomków moduł pancerza. Owner's kit. Właśnie produkowanie jednostek mi się tu zawsze podoba. Straszliwie, no po prostu. To jest gniazdo podwójne i dwa gniazda pojedyncze. Tutaj moduły mają różne wielkości. Na przykład z przetwarzania nie da się wpakować do żadnej jednostki latającej. Każdy moduł kosztuje dodatkową ilość energii, każda broń tutaj będzie wyświetlana, jak zdobędziemy więcej i też ilość energii kosztuje. Mamy 3000 jakby energii, tak, czyli jakby hajsu na dzień dobry.
Mógłbym zrobić jednostki po 1200 energii z dwoma pancerzami, ale
Unit complete.
Ransom on Bay 1.
zrobię z jednym. Czy generalnie każda osobowość ma swoje preferencje dotyczące jednostek, na przykład Ransom, to jak widzieliście przed chwilą, był pilotem myśliwca Horneta akurat dokładnie. Wsadziliśmy go do Horneta, to się cieszy. Jakbyśmy wsadzili Pattona do Horneta, jak wsadzę, to odpowie, że to nie jest działko, albo że miał do czynienia z większymi, nie wiem, kurde, co to jest, P-shooters. Coś takiego, nie wiem, co to jest. Właśnie Patton, jak sam nazwa, imię jego wskazuje na nazwę czołgu, tak na dobrą sprawę, która była od nazwiska jakiegoś tam dowódcy kiedyś. On lubi być w czołgach, ale czołgów w ogóle nie mamy. Borden lubi rozwalać z dystansu budynki, ale może być od biedy pilotem.
Vehicle ready and on deck.
Borden on Bay 2.
Generalnie tam czasami inne postacie dostają bonusy w zależności od tego, w jakiej jednostce się znajdują. Jeszcze podoba mi się to, że na przykład Skarab tutaj, widzicie, jest szary, jest taki sobie. Wsadzimy przetwórnię, jest czerwony, jakbyśmy wsadzili duży moduł do leczenia, to byłby zielony.
Unit complete.
Son, I drive tanks.
Vehicle ready and on deck.
Ja sobie zrobię bardziej opancerzony, ale droższy chyba. Bo czy łatwiej będzie o tak wysłać ich już tutaj, żeby
Borden. Orders confirmed.
Roger that.
obronili mnie w Pegasusie plus Pattona w Skarabie.
Sir?
Gdzie on kuźwa odjechał? A nie, czekaj, bo on się zrespił, to on jest wyżej po prostu, on upadnie na to. No. Tutaj jest takie małe czerwone, nie wiem, czy widzicie, to jest jasno-czerwone, to jest jednostka wroga. Aktualnie, no,
I am up, sir.
nie aktualnie, ale akurat
I have them.
New contact.
Reinforcements urgently requested.
w tym przypadku to jest myśliwiec,
Destroy those oil derricks, Captain.
They've commenced their attack. My name is Ransom, and another one bites the dust.
śmigłowiec bojowy.
Under pressure. Demolition.
With the derricks gone, they won't be able to keep up production for long.
A, nie to. Dobra.
Secure the area, then locate and destroy the factory.
Żeby się tu przemieścili?
Okay, sir.
Nie, trochę bliżej.
Roger that.
A żeby tutaj se stanęli.
Yes, sir. Orders confirmed.
Utrzymać pozycję. I wio.
Building engaged.
We found it. All available units attack to my location.
Borden going in. Taking heat, hull stable.
Mamy...
And another one bites the dust.
Target down.
Kocham po prostu, jak oni tak gadają.
You're not too bad.
Save the flattery.
Don't let it go to your head, soldier.
O, widzicie już tamten z tyłu...
It looks like those derricks are actually fueling a tank facility. Destroy it before proceeding.
Tamten pojemniczek z tyłu już
A building of that size will contain huge amounts of energy for you to scavenge.
się obniżał. A generalnie uplasowanie tych modułów nie jest ważne. Ogólnie, żeby było na przykład, mógłbym zrobić tak tutaj, wsadzić jakiś moduł podwójny, nie? O to chodzi. Ale aktualnie nie mamy czegoś takiego, więc to jest bez znaczenia.
Vehicle ready.
Pegasusa sobie trochę wycofamy.
M1 sighted.
I jeszcze nawet. No, żeby nie rozwalił.
I have them.
Borden here. I've something on radar.
Tank facility.
Base, I'm taking hostile fire.
Czy te Abramsy nie mogą strzelać do nas, to jest całkiem, całkiem fajne.
Urgent assistance is required.
Dobra.
Acknowledged.
Wrąbiemy się tutaj.
Orders confirmed. Okay, sir.
Tutaj tak na dobrą sprawę nic nie ma, oprócz tych działek. Przytankuję.
Reinforcements required.
Borden here, commencing attack. Taking flak, hull holding.
Taking hits, hull strength falling.
The last thing you'll see is the whites of my eyes. Death from above.
A to jest jeszcze...
Unit destroyed.
A, działko przeciwlotnicze.
You do well in the TAC Corps.
Thank you.
Don't let it go to your head, soldier.
We haven't got a chance.
Oni tutaj będą...
Scavenging complete.
HQ, this is Beta Team. All production is down. I repeat, all production is down.
Generalnie nasi kompanii nie są zbyt zarąbiści.
Ransom here, commencing attack.
Borden. Orders confirmed.
Roger that.
Okay, sir.
Czekaj, to jest ruch ofensywny.
Orders confirmed.
Confirmed. Still engaged out here.
Unit destroyed.
Nie są zbyt dobrzy w rozwalaniu
Ransom here, commencing attack.
Hull strength falling.
tych wieżyczek przeciwlotniczych, bo one mają
You're not too bad.
I hate compliments.
duży...
Okay, soldier. Let's get back to business.
See ya.
Orders confirmed.
Generalnie, bo się wrzynają się i to ich stoją w miejscu prawie, a działko ich bije, a my akurat my możemy się poruszyć, będzie git.
Acknowledged. Building engaged.
This is ground unit production. We are under attack.
Też mi się podoba, że na przykład można widzieć, słyszeć generalnie, jak wrogowie przez radio nadają, że są atakowani.
Attacking building.
HQ, this is Beta Team. All production is down. I repeat, all production is down.
Sir? Yes, sir.
Se tu przejedzie, tu przejedzie, tutaj i tutaj.
Roger that. Sir, yes, sir.
Będziemy mieli tak nasrane energii, że do końca gry nam starczy.
This is Patton. I am scavenging at the location.
Here they come.
Generalnie te działka to
Code red, taking hits.
są słabo się obracają. Generalnie pierwsze misje da się wysolować, ale później już jest wałek. Aktualnie to no, można się przydać w środek. Tutaj sensory z mojego tego pięknego hornecika wykryły coś tutaj, w środku tutaj generalnie jeszcze jest jedno działko przeciwlotnicze, dwa szybkostrzelne działka i coś żółtego, to znaczy, że jest to związane bezpośrednio z celami misji.
Borden. Acknowledged.
Żegnamy się.
Hull strength falling. My name is Ransom. They're on radar.
Ściągamy ich. Ściągam ich ogień.
Taking heat, hull stable. Borden here, attacking.
It looks like intelligence was wrong. There's no air unit facility around here.
That platform looks interesting, though. Bring it to the carrier for sampling and I'll get Minitech to take a look at the results.
Dobra, teraz mamy przetransportować wyrzutnie pocisków do próbnika transportowca. Generalnie usunąłem większość polskich znaków z tekstu. Może nie wygląda to pięknie, ale na pewno lepiej niż kurczę jedynka w indeksie górnym albo coś w tym rodzaju.
Sir, scavenging complete.
Pierdzielisz.
This is Patton.
Jak scavenging complete. No w sumie.
Clean up in progress, sir.
No oni reportują generalnie, co robią cały czas. Nawet jeśli się jest, samemu się pilotuje jednostkę, to po pierwsze czasami się odzywają, że kapitan na pokładzie. Po drugie, gdy na przykład jak się jedzie czymś tam, nie, i na radarze pojawia się coś, nie, to osobowość w naszym, przez nas pilotowanym w tej chwili pojeździe się odezwie.
Sampling in progress.
Ups.
Well done. Now proceed straight to the debrief. We've got some information about that platform.
Zrobić. Dane konstrukcyjne.
No i mamy nową bronię. Mamy nową bronię, zarobiście. Wszystkie rozkazy, fabryka jednostki powietrznej zlokalizowana będzie na następnej wyspie, bla bla bla. Nie mamy zamiaru wstępować terrorystów, bo generalnie to jest tam EG Multinational, jakaś partia w tam rządzie i oni tam stawiają jakieś warunki, tak naprawdę to są ci terroryści, co są generalnie Kabal, czyli ta organizacja, o której tam chyba wspominałem ostatnio. Zapisujemy. Kurde, nie, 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 nie. Tak. Continuation. Dobra. Pociski trafiają w stolicę. Bla, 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 newsy. To jest trochę lewackie, więc uwaga. Ale nie aż tak bardzo.
In the year 2012, the Earth was hit by the last thing it was expecting: sanity. 2012 was the end of days in the old Mayan calendar, a time of great change, the conclusion of history. And it seemed to coincide with a great sea change in the way people saw the world. No one dared suggest that it brought the change with it, of course. But suddenly we all looked at each other and saw not where we all came from, but where we were all going. And we decided to all go there together. This is what we're fighting for. This is what the old rulers don't want us to have. A world gone sane.
No, generalnie lewackie z tego powodu, że nie będzie już narodów.
This time we were right about the location of the facility.
We also believe there's a communications array near the center of the island.
A reszta jest całkiem niezła.
Locate the array, move into close range of it, and once we have intercepted any available signals, destroy it.
There's a strong possibility that your conventional weapons won't touch the array. If it's as important as we suspect, it'll be made of something a little more sturdy than steel. If you can locate a source of high explosives, use it to cause a localized blast centered on the dish.
No dobra, tu jest interfejs rozkazów, bo tam niby będzie awaria, bla bla bla. Hornet. Hornet.
Vehicle ready and on deck.
On deck, sir.
Mamy Croakera. Croaker to jest generalnie chyba szpieg. Bo tam czytałem w kurczę poradniku czy coś w tym rodzaju, że on tam lubi być w tym, w Pumie, czyli lekkim pojeździe zwiadowczym z znikaniem. I to jest całkiem, całkiem, całkiem przyjemne.
Vehicle ready.
Reborn as silicon. I love it.
Znowu Pattona wstawię tutaj.
Unit complete.
This is not my area of expertise, son.
Prawie. Almost. A nie pamiętam, czy tutaj... Nie.
Croaker.
Nie, tutaj właśnie będą, kurde, napierdzielać od razu.
Okay. Recon units moving. I am up, sir. Detecting new sensor target.
They've arrived. Reinforcements urgently requested.
Recon chopper detected. This is Ransom. I'm picking up movement.
Żeby się nie wyrżnęli tutaj, bo tutaj są działka przeciwlotnicze. Trzymać pozycję.
Accepted.
Kutasy. Bo się wrzynają nie wiadomo gdzie, no to zaraz. Dobra.
Look out for that Apache, Captain. It looks like it's carrying a missile system similar to the one you found earlier.
Bo...
I've got ACAC. Ransom here. Attacking. I have been engaged by the enemy.
They are under attack.
Scratch one bogey. Enemy down. This is Croaker commencing attack.
I have radar contact, awaiting visual.
I'm down. Clean up in progress, sir. Death from above. Come on, come on. I'm taking enemy fire.
The AA guns surrounding that base could cause you big problems. Go in with more than one unit and make sure one of you has scalpel equipped.
This is Beta Team. They've shut down all our energy production.
Arr. Jak się naciśnie spację, to jest jajko wtedy.
Clean up complete, sir.
Jaki clean up complete? Chyba se śnisz.
Vehicle ready and on deck.
Warden on Bay 4.
No nie. Zrobimy tak. On ma 75% AP. Jest parówką. Nie potrafi latać. Wciągniemy go do środka i wyplujemy nowego.
Warning. Disassembling vehicle.
Tak się naprawia na początku pojazdy. W sumie to jest najszybciej. Tylko że ze stratami pieniądza.
Unit complete.
Croaker on Bay 1.
No w sumie poczekam trochę, jak ten wciągnie to. Będziemy mieli akurat 1100 jednostek. To jest parę sekund tylko, a mi dupsko uratuje.
That tanker might create a large enough explosion to destroy the comms dish.
Niemożliwe.
Vehicle ready and on deck.
Czy generalnie tam radzili mi, żebym wbił się wszystkimi jednostkami we wszystkie działa, ale to jest bez sensu.
This is Croker. Yes, sir. Accepted. Ransom here. Acknowledged.
Bo generalnie da się zrobić tak, że się podleci bliżej trochę z wyrzutnią rakiet. O, za chwilę zobaczycie. Ona ma zasięg to jest tam 300, tam nie 200. 290 coś metrów. Wywali się wszystkie naraz. Bo działka mają zasięg około 300.
They're here. Reinforcements required.
A, czy to...
They're here.
Oj.
Sir, scavenging complete.
Yeah.
Code red. Taking hits.
Generalnie wyrzutnia rakiet tutaj po prawej stronie widać, że mam magazynek. I on się tam odnawia jakoś. I jest git. Generalnie czasami warto się popieprzyć z zrobieniem czegoś samemu, żeby później nie naprawiać wszystkich jednostek, tylko po pierwsze, że jedną, a po drugie, że nawet nie naprawiać ile tam.
What's going on, Church?
I've managed to get the direct ordering system back online, but it's drawing a lot of power from the war room. Captain, you'll have to stick to using the direct ordering system until I find out what's causing the drain.
Doesn't anything work on that heap of junk? It's no bloody wonder that technology was banned, unbloody reliable. Just keep on it and do the best you can.
Sir, yes, sir. Roger that.
There's the air unit factory. Destroy it.
Clean up in progress, sir.
I have them on radar. Taking hits. Hull strength falling.
Hostile neutralized.
This is Croker. Okay. Accepted. I've engaged the building.
This is air unit production. We are under attack. Repeat, we are under attack.
This is Ransom. I'm taking damage.
Generalnie jak się im wyda bezpośrednio rozkaz, żeby coś bili, to oni będą to bić bez
Hull integrity A-OK.
względu na to, że akurat tutaj bije ktoś ich, czy nie, czy co. To rzucił dzisiaj na biednego Ransoma.
HQ, this is Beta Team. All production is down. I repeat, all production is down.
I've commenced demolition.
Orders complete.
Structure down. Structure destroyed. I've started demolition.
This is Beta Team. All storage is now offline. HQ, this is Beta Team. All production is down. I repeat, all production is down.
Dobra, Patton będzie coś tam przetwarzał. To się to zrobi. Jeszcze trzeba rozwalić wieżę komunikacyjną. Nie, dobra, tylko trzeba rozwalić wieżę. Talerzyk. Urwie jak kurczę blacha, nie wiem. Nie, no dwie misje w sumie myślę, że to jest akurat. Także z początku są takie krótkie.
I'm getting bored.
Tak, nudzisz się, też się nudzę.
Clean up complete, sir.
A teraz tak.
This is Patton. I am scavenging at the location.
All objectives complete.
Może generalnie
Mission successful.
I love being silicon.
strzelać jeszcze jak jestem.
One step closer.
When the tank corps involved, there's always sweet music.
I coś tam gadają, jak się wygra, coś się gadają, jak przegramy. To jest po prostu świetne, to naprawdę. Zdobyłem medal. Lotniczy Krzyż Zasługi. Dobra, zapisujemy grę. I się z wami teraz żegnam. Mam nadzieję, że jutro będę miał też czas, żeby coś nagrać takiego. Później przetworzyć. Ewentualnie mam... No dobra, postaram się nagrać oddzielnie dźwięk, zobaczymy, jak to wyjdzie. Bo teraz wiem, że będą takie lekkie fluktuacje tego dźwięku, takie jakby, ale że będzie, nie? A tak to może go w ogóle nie być, mojego głosu. Żegnam się z wami, do usłyszenia później, bo jeszcze zobaczenia nie. Zastanowię się nad aspektem zobaczenia.